I znowu poniedziałek, 4 listopada, 4 stopnie, ale jakoś tak słonecznie od rana. No ja już jadę. Taka sytuacja, słuchajcie, że no pogrzeb ojca kolegi. Także no jadę. Pogoda fajna jest, chociaż tak chłodno troszkę. Ja we wtorek w nocy ruszam znowuż do szpitala, do Otwocka. Trochę boję się, żeby nie zachorować. No ale może jakoś mnie nie przewieje, ani nie przeziębi. W sumie wtorek to już jutro. <laughs> Ech, ten czas leci. No i dojechałem. Za parę chwil msza będzie. W sumie już po mszy. No. Jadę teraz na cmentarz. Już po ceremonii pogrzebowej. Pogoda dopisała w miarę. Wracam do domku. Trochę boję się przeziębić. Chłodno jest. Żeby nie było. Przy takich okolicznościach to człowiek wpada w taką zadumę nad sensem, celowością istnienia. Wracam, tak się zastanawiam, jak tu zorganizować sobie dzień. Bo trochę jest jakby rzeczy takich ważkich. No ale godzina jeszcze taka wczesna w sumie. Dam radę, dam radę.
I jeszcze tak wieczorkiem, tak jakoś się zachciało wyjść na spacer. Może za dużo kawy. I tak nosi troszeczkę. Trzeba troszkę pochodzić. Trochę tak wyluzować. No i zawędrowałem tutaj. Dorota dzisiaj płaci. Będziemy jedli kebaba. Koleżanka jej polecała. O, więc się pofatygowaliśmy. Jakiś nowy kebab ponoć i dobry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tam skusiliśmy się na jednego kebaba na spółkę. Zjedliśmy. No taki przeciętny, zwykły, dobry. Ja tam smakoszem nie jestem. W miarę smakował mi. No i już wracamy. Jak widać, jesteśmy koło dworca. Dzisiaj podejrzewam, że mogliśmy zrobić nawet z 7 km, może z 8. Także ten kebabik uległ spaleniu. Pojechał pociąg jakiś. Tak prawdę mówiąc, to tylko dzięki tym spacerkom człowiek może sobie pozwolić na właśnie jedzenie takich kebabów czy innych niezdrowych rzeczy. Sport to zdrowie i daje zdrowie. Jak to mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch. No i wtorek się budzi. 2 stopnie. Coraz chłodniej się robi. Z dnia na dzień. Na rozgrzewkę do tego chłodnego poranka na YouTubie film Pająka
Powiem wam, że naprawdę się bardzo cieszę, jak widzę, że jakiś młody youtuber, albo tiktoker, albo cokolwiek, na jakimkolwiek działa
z rejsu statkiem Icon of the Sea
social media, na jakiekolwiek social media działa, tak miałem powiedzieć.
po Karaibach.
Właśnie wybija się z jakiegoś tam kontentu, a później idzie w podróże i wśród tej młodzieży.
Od razu cieplej się robi. Wyskoczyłem na szybkie zakupy. No i lecę trochę na spacer. Nie za długi, taki szybki zrobię, bo jutro w nocy, znaczy się dziś w nocy, jadę znowuż do Otwocka. Także no, wypada się przejść, bo to ostatni taki ruch, aczkolwiek nie za długo.
Bo trochę boję się, że się przeziębię. Jeszcze 2 tygodnie temu, czy nawet tydzień temu, ta pogoda była jednak trochę inna. Teraz się znacznie ochłodziło. No i po tych wycieczkach, odwiedzinach tych cmentarzy, spacerach ostatnich, no tak czuję, kurczę, jakby coś mnie miało tak wziąć. Nie, może to podświadomie, tylko taka obawa. Ale zwiększyłem dawki witaminy C, multivitaminka wchodzi. No, staram się cieplej ubierać też. Oby nie zachorować. No i gdzieś półmetek tutaj jest tego spaceru. Około 3:30 wyruszyłem w trasę. Teraz już jestem gdzieś tam w drodze, tak. Jadę. Jadę, powoli zmierzam. Kierunek Otwock.
Nie będzie miejsca za bardzo w tym nowym świecie poza europejskim, bo już to chyba wszystko Nowa Zelandia i Australia.
No i mijam tutaj Zambrów.
No, pakt handlowy, proszę Państwa, znosi cła na 51% nowozelandzkiego eksportu do regionu grozi
Sobie przez lata Partii Demokratycznej.
Partii Demokratycznej bardzo kłopotliwy.
Bardzo być dla tych wyborców wiarygodną oznaczało, że dla Partii Demokratycznej jednak konserwują w ich republikańskich barwach.
Moje szczęście, że dzisiaj noc wyborcza w Stanach. I tutaj w radio, na YouTubie w sumie
Manchin zakończył swoją karierę przynajmniej w Senacie, więc w związku z tym otwarło się miejsce dla republikanów i oni dosyć łatwo je zajęli.
słucham sobie wiadomości o tych wyborach. Spać się nie chce.
No ale są inne stany, gdzie również mamy, no i na tym wszystkie oczy się koncentrują, co tam się
Moje szczęście, że się nie chce spać.
Za 600 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Kanał Zero Stanowskiego bardzo się rozwinął, no.
Ja nie bez kozery pytam, bo właśnie czytałam takie, że podobno jeżeli wygra Donald Trump, to dolar stanie.
Takie debaty, jak choćby ta wyborcza.
Tutaj przede wszystkim bierze się pod uwagę wiele różnych czynników.
Całkiem fajna sprawa.
Jednym z nich jest cykl obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną.
Organizacyjnie
To jest w sumie czynnik, który z perspektywy zwycięstwa Donalda Trumpa raczej będzie działał prowzrostowo dla dolara.
dobrze zorganizowane, trzeba powiedzieć. Dobrze przeprowadzone. Ciekawe rozmowy.
No, ciekawi goście też.
Na rondzie.
Na 16 przychodzi zaskoczenie, że Trump zdobywa katolickich Latynosów, mimo tego, że domaga się tego, żeby jakichś ich dalekich
Powoli dojeżdżam.
O to i nasi goście o tym rozmowie mówili i właśnie Andrzej powiedział, że dlatego, że jak spytano tych Latynosów,
Jeszcze parę minut i będę na miejscu. No i znowu tu jestem. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego wszystkiego. W sumie taki szpital, sam teren tutaj fajny jest. Fajnie tutaj jest tak jakby w takim sanatorium, można powiedzieć. Wszystko otoczone takimi lasami. Tak z rana to i ruch duży. Samochodów mnóstwo. O, i moja miejscówka docelowa. Takie dostałem łóżeczko. Taki widok. No i piątek. Słuchajcie, już wychodzę. 15 gdzieś. Wczoraj zabieg, dziś do domu. Także no, bark zrobiony. Elegancko jest. Żegnam szpital.
To stanowisko trudno powiedzieć. Bardzo możliwe, że Rosja nie będzie chciała rozmów w pierwszej fazie.
No i wracam do domku. 30 km niecałe do Zembrowa.
Bardzo możliwe, że Rosja no, zażąda całej Ukrainy, to
Coraz bliżej. No jedzie się niewygodnie, jedna ręka jakby jest w tym blaku.
nie było nigdy planu, moim zdaniem jest to fake news, który na niesłychaną skalę się rozpowszechnił, że Rosja chciała podbić całą Ukrainę.
Trzeba wolno jechać, żeby jakoś sobie poradzić w ogóle z tym.
Nie? Nie było nigdy takiego planu.
No ale jest dobrze.
Z początku plan zajęcia części terytorium.
Najciężej było przejechać Warszawę.
Omijam Zambrów. No i troszeczkę zaczął deszczyk kropić. Mam nadzieję, że nie będzie padało. Po co to ma być ten deszcz? Po co ma być ta droga mokra? Bardzo fajnie się jedzie po suchej. Do tej pory taki ruch na drodze był dosyć duży. A tutaj można powiedzieć, że od Zambrowa sporadycznie samochody jadą tylko. Uff, udało mi się dojechać. Uff, to był maraton. No i mamy sobotę. Sobota się zaczęła. Ja już na nogach. Chociaż kontuzjowany. Kierunek uniwersytet. Nowa przygoda. Wracam do domu. Jakoś tak w grupie nowej się odnalazłem. No muszę powiedzieć tutaj, że spotkania takie rozwojowe dla człowieka to jest coś pięknego. Trzeba się rozwijać. Mam nadzieję, że tu się rozwinę. Chociaż troszkę. I teraz już prosto do domku. 5 stopni. Ech, no. Żeby nie ta ręka, to by było całkiem fajnie. No i niedziela. Dziś pobudka była o 6. Od rana będą dzisiaj zajęcia, praca. Także niestety nie ma spania. Kawa i do roboty. No, chłodno dzisiaj troszeczkę, ale fajnie tak z rana. Gdzieś coś robić, wybrać się, a nie tam siedzieć przy tym komputerze tylko. No i już jestem na miejscu.
Oni nie mają jakoś obitych. Nie ma źle, może i w miejsce jakoś się super nie zmieściłem, ale trafiłem w ogóle na miejsce.
Uniwersytet odhaczony
Chociaż to żółte.
i wieczorkiem w domu tutaj na YouTubie, na kanale Corsir.
Nie, to nie jest jakieś taksi. To jest po prostu reklama taksówki. Wszystko postawiam. Dobrze patrzę? No dobrze patrzę.
Podziwiam, jak to jest w Albanii, w odróżnieniu do Polski tam ciepło.
Dobra, zostawiam tutaj. Tu i tak raczej mandatów za parkowanie nie ma, bo wszystkich by musieli stąd wygnać na zakrętach na I na skrzyżowaniach.
U nas zimno 3 stopnie, 2,5 nawet.
Przebieram się. Przerzuciłem się na chwilę na GoPro, żeby opowiedzieć jedną rzecz.
O, jak jest.
Wczoraj nie chcieli nas nawet w ogóle wpuścić na plażę z detektorami, a dzisiaj gości przyszedł, where are you from? From Poland. Poland! O, to szukaj tu, tu są skały, nie bądź przy wodzie, szukaj tu.
Normalnie lato tam. Sezon jeszcze trwa.
Ja mówię, kurde.